Przygotujcie się na odkrycie, które zmieni wszystko, co myśleliśmy o wszechświecie. Te wyniki są tak przełomowe, że wielu czołowych naukowców uważa, że możemy być u progu wielkiej rewolucji naukowej, która podważy nasze rozumienie ewolucji kosmosu. Andre Kutso, doktorant w Lawrence Berkeley National Laboratory, podzielił się swoimi przemyśleniami na ten temat w niedawnym wywiadzie, mówiąc: Naszym zadaniem jest pozwolić wszechświatowi powiedzieć nam, jak działa, a być może mówi nam, że jest bardziej skomplikowany, niż sądziliśmy. Każde nowe odkrycie teleskopu Jamesa Webba odsłania kosmos, który jest znacznie bardziej złożony i tajemniczy, niż kiedykolwiek sobie wyobrażaliśmy. Naukowcy przeanalizowali ostatnio trzydzieści tysięcy wczesnych galaktyk wykrytych przez teleskop Webba i odkryli dziwne, niewyjaśnione wzorce, które podważają obecne teorie ekspansji kosmosu. To nie koniec. W innym badaniu zbadano dodatkowe dwadzieścia tysięcy wczesnych galaktyk, uzyskując równie zaskakujące wyniki. Skala tych odkryć skłoniła niektórych naukowców do wysunięcia hipotezy, że to, co kiedyś uważaliśmy za ekspansję wszechświata, może być w rzeczywistości iluzją lub czymś zupełnie innym. Czy to oznacza, że stoją przed przełomem w fizyce? Czy teoria Wielkiego Wybuchu jest niekompletna, a może nawet błędna? Co dokładnie odkrył internet? Niedawno opublikowany w czasopiśmie Nature Astronomy artykuł opisuje odkrycie ogromnej galaktyki we wczesnym wszechświecie, która zgodnie z obecnymi modelami nie powinna istnieć. Światło tej kosmicznej gigantki, nazwanej Wielkim Kołem, dotarło do nas po ponad dwunastu miliardach lat. Wielkie Koło powstało zaledwie dwa miliardy lat po Wielkim Wybuchu, kiedy wszechświat miał zaledwie piętnaście procent swojego obecnego wieku i podważa wszystko, co sądziliśmy o powstawaniu galaktyk. Obrazy w wysokiej rozdzielczości wykonane przez Webba pokazują, że galaktyka ta jest porównywalna pod względem wielkości i prędkości obrotowej z największymi supergalaktykami spiralnymi we współczesnym. Jest trzy razy większa od typowych galaktyk z tamtej epoki, co czyni ją jedną z najbardziej masywnych, wczesnych galaktyk, jakie kiedykolwiek zaobserwowano. Dzięki takim odkryciom jedno jest pewne: wszechświat skrywa o wiele więcej tajemnic niż kiedykolwiek sobie wyobrażaliśmy. Zgodnie ze standardowym modelem kosmologicznym galaktyki z tej wczesnej epoki kosmicznej powinny być mniejsze, mniej uporządkowane i pozbawione wyraźnego kształtu. Jednak ta konkretna galaktyka przeczy wszystkim oczekiwaniom, wyróżniając się jako niezwykła anomalia we wczesnym wszechświecie. Nie jest ona jedyna. Sieć odkryła już wiele masywnych i dobrze uformowanych galaktyk z tego samego okresu, podważając podstawy naszej wiedzy o powstawaniu galaktyk. Jednak tym, co sprawia, że galaktyka ta jest jeszcze bardziej zadziwiająca, jest jej rozmiar.
Jest to największa wczesna galaktyka, jaką kiedykolwiek zaobserwowano, a kiedy naukowcy myśleli, że widzieli już wszystko, sieć odkryła coś jeszcze bardziej dziwnego we wczesnym wszechświecie. Nowe dane z sieci ujawniły szokującą prawdę o ciemnej energii, tajemniczej sile napędzającej wszechświat. Może nie być stała, jak kiedyś sądzono, ale może zmieniać się w czasie w sposób, który podważa wszystko, co wiemy o przestrzeni i czasie. Niektórzy naukowcy uważają, że są o krok od jednego z najbardziej przełomowych odkryć ostatniego pokolenia, które może wymusić całkowite przemyślenie współczesnej kosmologii. To nowe odkrycie jest sprzeczne z obecną teorią, która została częściowo opracowana przez Alberta Einsteina. Chociaż potrzeba więcej danych, nawet najbardziej ostrożni i szanowani naukowcy, tacy jak profesor Ofer Lahav z University College London, przyznają, że dowody stają się zbyt mocne, aby je zignorować. Odkrycie ciemnej energii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku było już ogromnym szokiem dla astronomów. Wcześniej dominował pogląd, że po wielkim wybuchu ekspansja wszechświata będzie stopniowo zwalniać pod wpływem grawitacji. Jednak obserwacje naukowców z U S A i Australii ujawniły, że wszechświat w rzeczywistości rozszerza się z czasem coraz szybciej. Było to coś zupełnie nieoczekiwanego i nieposiadającego jasnego wyjaśnienia. Naukowcy nazwali tę nieznaną siłę ciemną energią, mimo że nadal nie wiemy, czym ona jest. Nie wiemy, czym jest ciemna energia. Astronomowie mogą mierzyć jej skutki, śledząc oddalanie się galaktyk w różnych momentach historii wszechświata. W zeszłym roku naukowcy korzystający z instrumentu do spektroskopii ciemnej energii wykryli ślady wskazujące, że wpływ ciemnej energii zmieniał się w czasie. Wielu początkowo odrzuciło to jako anomalię danych, zakładając, że ostatecznie zostanie to obalone. Ale teraz najnowsze obserwacje Webb potwierdzają ten sam dziwny wzór, a naukowcy zaczynają zdawać sobie sprawę, że ciemna energia może nie być tym, czym myśleliśmy, że jest. Jeśli okaże się to prawdą, może to być jedna z największych zmian paradygmatu we współczesnej fizyce, zmuszająca nas do zakwestionowania samej natury rzeczywistości. Po ponad roku obserwacji naukowcy potwierdzili, że ciemna energia zachowuje się w znacznie bardziej tajemniczy sposób niż oczekiwano. Profesor Seshadri Natatier z Uniwersytetu w Portsmouth stwierdził, że szeroko zakrojone dodatkowe badania wzmocniły ich przekonanie, że te odkrycia nie są wynikiem nieznanych błędów w danych. Tymczasem najnowsze obserwacje Webba ujawniły kolejne dziwne zjawisko. Ciemna energia we wczesnym wszechświecie zachowywała się inaczej niż obecnie. To nieoczekiwane odkrycie pogłębiło tajemnicę ekspansji kosmosu. Laureat Nagrody Nobla Adam Riess, czołowy astrofizyk, potwierdził niedawno, że odkrycia Webba ujawniają poważny problem. Tempo ekspansji wszechświata, napędzane przez ciemną energię, wydaje się zmieniać w zależności od tego, jak jest, jest mierzona.
Kiedy naukowcy analizują kosmiczne promieniowanie tła, otrzymują jedną wartość tempa ekspansji wszechświata. Ale kiedy używają przewidywań standardowego modelu kosmologicznego, otrzymują zupełnie inną wartość. Ta uporczywa sprzeczność znana jest jako napięcie Hubble'a i sugeruje, że w naszym rozumieniu kosmosu brakuje czegoś fundamentalnego. Przez lata naukowcy wierzyli, że ciemna energia napędza ekspansję kosmiczną w jednolitym tempie. To założenie pozwoliło im obliczyć i modelować jego ewolucję na przestrzeni miliardów lat. Jednak ostatnie odkrycia sugerują, że ciemna energia nie zachowuje się zgodnie z oczekiwaniami. Zamiast pozostawać stała, wydaje się zmieniać w różnych regionach wszechświata, podważając jedno z podstawowych założeń współczesnej kosmologii. Jeśli badania te się potwierdzą, może to oznaczać, że nie wszystkie części wszechświata mają tę samą kosmologiczną oś czasu. Niektóre regiony mogły doświadczyć przyspieszonego rozszerzania się wcześniej lub później niż inne, zniekształcając sposób obliczania ich pozornego wieku. Jeśli to prawda, zmieniłoby to nasze rozumienie czasu przestrzeni i samej struktury wszechświata. Naukowcy stoją obecnie przed jedną z największych zagadek fizyki. Czym naprawdę jest ciemna energia i czy może być powiązana z siłami, których jeszcze nie odkryliśmy? Aby wyjaśnić te kosmiczne tajemnice, naukowcy wprowadzili nowy model wszechświata, znany jako kosmologia czasoprzestrzenna. Model ten sugeruje, że ekspansja wszechświata jest spowodowana ciemną energią, ale może być iluzją stworzoną przez sam czas. Zgodnie z tą teorią, ogromne kosmiczne pustki i gęste struktury galaktyczne wpływają na upływ czasu. Idea polega na tym, że czas płynie wolniej w regionach o większym stężeniu materii. Na przykład zegar atomowy wewnątrz galaktyki może tykać nawet o jedną trzecią wolniej niż identyczny zegar umieszczony w ogromnej kosmicznej pustce. Teraz zastosujmy tę koncepcję do całego wszechświata. Szacujemy, że wszechświat ma trzynaście i osiem dziesiątych miliardów lat. Czas upłynął szybciej w regionach o małej ilości materii, takich jak kosmiczne pustki. Oznacza to, że w porównaniu z gęstszymi obszarami przestrzeni w tych regionach mogło upłynąć miliardy dodatkowych lat. W rezultacie wszechświat może nie mieć jednego jednolitego wieku, a jego wiek może się różnić w zależności od miejsca pomiaru, ponieważ w pustkach kosmicznych upłynęło więcej czasu. Regiony te uległy większej ekspansji niż obszary gęstsze, co prowadzi do interesującego efektu podczas patrzenia przez pustkę. Obiekty po drugiej stronie wydają się oddalać znacznie szybciej niż te po bliższej stronie. Dzieje się tak, ponieważ przestrzeń w pustce rozciągnęła się bardziej w miarę upływu czasu. Wyobraźmy sobie teraz, że efekt wydają się oddalać znacznie szybciej niż te po bliższej stronie. Dzieje się tak, ponieważ przestrzeń w pustce rozciągnęła się bardziej w miarę upływu czasu.
Wyobraźmy sobie teraz ten efekt w odniesieniu do całego wszechświata na przestrzeni miliardów lat. Pustki rozszerzały się szybciej, stając się coraz bardziej dominującą cechą kosmosu w miarę swojego wzrostu. Powstaje iluzja przyspieszenia kosmicznego, co może oznaczać, że to, co postrzegamy jako ekspansję wszechświata, jest w rzeczywistości zniekształceniem spowodowanym nierównomiernym upływem czasu. Jeśli model ten jest prawidłowy, mogłoby to całkowicie wyeliminować potrzeby istnienia ciemnej energii, co zrewolucjonizowałoby nasze rozumienie kosmosu. W rezultacie, kiedy obserwujemy wszechświat, powstaje złudzenie, że ogólna ekspansja przyspiesza, ale w tym modelu nie ma potrzeby wprowadzania ciemnej energii. Zamiast tego szybsza ekspansja w pustkach w naturalny sposób wyjaśnia to, co obserwujemy. W dwa tysiące siedemnastym roku astronomowie z Uniwersytetu Canterbury w Nowej Zelandii przetestowali kosmologię Timescape w oparciu o rzeczywiste obserwacje i stwierdzili, że wyjaśnia ona ekspansję kosmiczną nieco lepiej niż model Lambda C D M. Sugeruje to, że w naszym obecnym rozumieniu wszechświata nadal może brakować czegoś istotnego. Tymczasem ostatnia analiza trzydziestu milionów galaktyk za pomocą teleskopu internetowego ujawniła coś jeszcze bardziej dziwnego. Większość z tych galaktyk wydaje się obracać w tym samym kierunku. Jest to niezwykle nieoczekiwane, ponieważ zgodnie z teorią Wielkiego Wybuchu wszechświat powinien powstać chaotycznie, a galaktyki obracać się w przypadkowych kierunkach. Ta dziwna jednolitość sugeruje, że wszechświat mógł powstać z początkowego obrotu, czynnika, którego obecne modele kosmologiczne nie uwzględniają. Jeszcze bardziej zaskakujące jest to, że niektórzy naukowcy badają obecnie umysł, że cały wszechświat mógł powstać wewnątrz wirującej czarnej dziury. Koncepcja ta nie jest całkowicie nowa. Jest ona częścią hipotezy wszechświata czarnych dziur, teorii sugerującej, że cały nasz kosmos może być w rzeczywistości wnętrzem ogromnej czarnej dziury. Jeśli ta idea okaże się prawdziwa, może całkowicie zmienić nasze rozumienie czasoprzestrzeni i samej natury rzeczywistości. Każde nowe odkrycie w sieci dowodzi, że wszechświat jest znacznie bardziej tajemniczy niż kiedykolwiek sobie wyobrażaliśmy, podważając nasze teorie i otwierając drzwi do zupełnie nowej fizyki. Jeśli uznaliście to za interesujące i pouczające, podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Bardzo chcielibyśmy poznać Twoją opinię. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć jeszcze bardziej niesamowite treści. Dziękujemy za obejrzenie filmu. Hit hit.